Siema, witam Was serdecznie w szajbajkowym, polnym, rolniczym studiu. A w tym odcinku mówimy o tym, co wspólnego może mieć złe siodełko z bólem pleców albo tym bardziej z bólem stóp. Otóż może mieć wspólnego bardzo wiele. O bólach w różnych okolicach naszego ciała już w playliście Bike Sizing, Bike Fitting sporo mówiliśmy, więc jeżeli nie oglądaliście, odsyłam Was do kart. A teraz uzupełnienie. Siodełko oczywiście może mieć różne kształty, może mieć wycięcie bądź nie, moje musi mieć. Może być ułożone poziomo. W żadnym z moich rowerów siodełka nie są już ustawiane poziomo, wszystkie są ustawiane dziobem w dół. Oczywiście do momentu, kiedy nie czuję zbyt dużego obciążenia moich barków, bo tak jest najwygodniej. Co się dzieje, kiedy siodełko jest złe lub źle ustawione? Wsiadam sobie na nie, jadę sobie i myślę, a no to siodełko mogło być trochę wygodniejsze, ale przecież to nie fotel, rower, to musi być trochę niewygodne i sobie jadę dalej. Ale mój organizm, mój mózg podświadomie działa dalej, układ nerwowy i stwierdza, no tak, jeżeli tutaj mam już gdzieś w okolicach krocza zbyt duże parcie ze strony siodełka, pojawia się tam ból, pojawia się tam jakieś mrowienie, niedokrwienie, co zrobi mózg? Każe mi wstać. I pomyślę sobie, o, ja to tak lubię jeździć na stojąco. Sobie tylko tak myślę, a nie wiem, że podświadomie jeżdżę dużo częściej niż bym chciał, właśnie dlatego, że mój tyłek nie wytrzymuje niewłaściwego siodełka, a przez to bardziej obciążam stopy i przez to miewam bóle stopy, mrowienie palców, mrowienie gdzieś tutaj okolicy śródstopia. Siodełko jest powiązane ze stopami. Proszę bardzo, podobnie z naszymi plecami. Jadę sobie na rowerze, no i jest dosyć fajnie, no ale gdzieś jednak znowu czuję mój organizm gdzieś tutaj mrowienie w tych okolicach. Co robię? No muszę jechać, no już na stojąco jechałem, już mi się nogi zmęczyły, już mi palce mrowieją. Co robię? Napinam mięśnie brzucha, cofam miednicę, rozciągam plecy. Ból w okolicy, powiedzmy gdzieś lędźwiowo-krzyżowej się pojawia, bo ja jak najbardziej odciążam okolice krocza. Siadanie tutaj na guzach kulszowych, na mięśniach pośladkowych super wygodne, bo to jest do tego stworzone, ale nie okolica mojego krocza, dlatego zobaczcie, cofam nienaturalnie się, już o bólach pleców mówiliśmy właśnie w tym temacie i pojawia się tutaj ból. Uzupełnienie do tematu, czy potrzebujesz baranek w swoim rowerze. Jeżeli rzadko używamy dolnego chwytu, warto się zastanowić, czy nie jest tego przyczyną właśnie nieprawdziwe siodełko, nieprawidłowe siodełko, bo możemy sobie myśleć tak, a no rzeczywiście tutaj na dropach, ale ci kolarze to jeżdżą, to jest tak nisko, tak niewygodnie. Dla mnie może tylko tam na 30 sekund do paru minut takiego sprintu, żeby być aero.
Ale kiedy znajdę właściwe siodełko, kiedy znajdę właściwą pozycję tego siodełka, nagle widzę, że zaczynam tego ustawienia używać coraz częściej i ono jest świetne. Jest bardzo dobre, daje mi moc, daje mi aerodynamiczną pozycję, ale nie mam tutaj bólu. Kiedy on się pojawia, organizm powie, dobra, jadę na łapach, uwielbiam jeździć na łapach, uwielbiam jeździć w górnym chwycie, tak jest fajnie, a dropy zostawiam sprinterom. Tak krótko mówiąc, taki związek ma niewłaściwe siodełko z bólem stóp, bólem pleców i ogólnym napięciem organizmu podczas jazdy. Wszystko tu jest połączone jeszcze raz, tak jak we wszystkich pozostałych odcinkach z bike fittingu. Myślmy, co się może dziać, co możemy zmienić i sprawdzajmy. Nikt nie powie, jaki <laughs> powinien być stopień nachylenia siodełka, jakie siodełko jest dobre dla ważącego 80, a ważącego 120 kg. Oczywiście są specjalne kształty siodełek dla cięższych, ale niektórzy ciężsi mogą stwierdzić, że niekoniecznie dedykowane dla nich siodełka będą najlepsze do kształtu ich tyłka, więc nad tym chcemy też myśleć, bo na rowerze mamy czuć się dobrze, a nie tylko jak najmniej źle. Tyle w tym temacie. Jadę do domu. <laughs> Trzymajcie się, cześć.